Cześć, nazywam się Paweł Szuba.
Ja nazywam się Marek Kuna.
Razem pracujemy w Centrum Fizjoterapii Funkcjonalnej i dziś poruszymy temat fizjoterapeuta a pacjent, pacjent a fizjoterapeuta.
Co tak naprawdę jest najważniejsze w komunikacji z pacjentem, to to, żeby go po prostu wysłuchać. Musimy dowiedzieć się, co go boli, z czym do nas przychodzi. Tak naprawdę bardzo często całość sytuacji życiowych nawarstwia się na ból pacjenta, więc musimy się o tym dowiedzieć, bo będzie to klucz do tego, żeby poprowadzić skuteczną i dobrą terapię.
Dokładnie. Często kiedy pacjent do Was trafia, kiedy trafia do nas do gabinetu, przekraczając drzwi, naszą najważniejszą rolą jest to, żeby stworzyć pomiędzy pacjentem a nami taki pomost, czyli wyjaśnienie, czym zajmuje się fizjoterapeuta i jaka rola jest fizjoterapeuta, jaka rola jest pacjenta w całym procesie leczenia. Bo często, kiedy pacjenci do nas przychodzą, wymagają od nas tego, abyśmy całkowicie zajęli się ich zdrowiem. Tylko przeważnie nigdy tak to nie wygląda. Często 20% pracy naszej to terapia, to fizjoterapeuta, a praca własna, czyli praca pacjenta w domu, którą oczywiście musi poprowadzić fizjo, jest bardzo naturalna. Dlatego zrozumienie, w czym i jak polega proces samego leczenia jest bardzo ważne. Bardzo ważne jest to, żeby zrozumieć, że nie tylko terapia manualna i nie tylko ruch to sam proces leczenia. Często sam problem leży na przykład w jelitach.
Jeśli chodzi o wszelkiego rodzaju problemy z jelitami, problemy z układem ruchu, tak jak już Paweł powiedział, musimy uświadomić pacjenta, że żeby coś zmienić, potrzebujemy czasu i potrzebujemy zmiany jego nawyków, bo jeśli pacjent nie zmieni nic w swoim życiu, a będzie przychodził do nas raz w tygodniu, to tak naprawdę będziemy cały czas zaczynali pracę od początku i nie będzie to przynosiło żadnych efektów i poza tym, że my będziemy zmęczeni, pacjent będzie zmęczony, nie widzimy w tym żadnego sensu.
Wy jako pacjenci <laughs> mało interesujecie się tak naprawdę, jaką techniką pracujemy, czy nazwijmy to techniką Pawła, techniką Marka, techniką Steko, czy jakąkolwiek inną. Was to nie interesuje. Najważniejsze jest to, żeby Wam pomóc, tak? Najważniejsze jest zdrowie pacjenta i najważniejsze jest to, żebyście wszystko, no, nie wszystko, ale mówili nam na temat Waszego zdrowia, a to, żeby fizjoterapeuta Was słuchał, bo to przecież boli Was, nie nas. I Wy wiecie najwięcej na temat swojego stanu zdrowia i to Wam dolega. Dlatego ta współpraca powinna być zawsze obopólna, bo dopiero wtedy ma możliwość być naprawdę dobra i przede wszystkim w jakimś stopniu wymierna.
Tak więc jeśli cokolwiek Wam doskwiera, coś Was boli i nie możecie sobie z tym poradzić, zachęcamy do współpracy z fizjoterapeutami, terapeutami manualnymi, osteopatami, tak żeby ten ból został zminimalizowany, a w wielu przypadkach nawet postaramy się pozbyć go w 100%.
A dla nas, jako dla fizjo, najważniejsze jest to, żeby po prostu z tej pracy czerpać samą radość, z pracy z pacjentem, troszkę więcej pokory mieć w sobie i najważniejsze zrozumieć, że czasem nie warto tylko słuchać swojej głowy, ale czasem serduchem podejść do tego pacjenta, no bo to najważniejsze, przecież jesteśmy ludźmi. Dzięki, pozdrawiamy i zapraszamy Was na YouTube i na oglądanie i śledzenie nas dalej. Do zobaczenia.
Pozdrawiam.